Dzień dobry wieczór, witam serdecznie, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Prime M M A tuż przed galą. Jest ze mną kto?
Kacper, Polish Machine.
Kacper Polish Machine. No, prawie mi wyszło, cześć, witam cię serdecznie. Jak nastroje tuż przed walką, tuż, tuż, został tydzień, niecały tak naprawdę.
Został już tydzień taki, wiesz, bardziej świeżości. Jestem zadowolony, bo to już siódma będzie moja walka z rzędu w ciągu roku. Muszę w końcu trochę odpocząć.
Wow!
Ten ostatnie miesiące tego roku sobie dać luzu, poleczyć kontuzję, no i w lutym będzie to duża informacja. No mam nadzieję, że mój menadżer przedstawi za niedługo, ale będzie coś pięknego.
Wow, nie wiem, czy to jest to, o czym ja myślę, ale nie będę cię ciągnąć za język, skoro na pewno nie możesz jeszcze o tym mówić, nie chcesz, nie możesz.
Nie ma.
No dobra, powiedz mi, jak twoje kontakty z Parobcem, co tam, co, co tam, co się dzieje?
Bardzo dobrze, lubimy się z Łukaszem, znamy się ładną kupę lat.
Dlaczego nie chciałeś razem z nim rozmawiać?
Ale czemu? Co ja nie chciałem? My razem, ale co, ja z Parobcem?
No,
Nie, to siwy. Przecież to siwy nie chce, nie chce dobrać formuły walki.
a z Siwym. Tak?
Monia, gdzie ty byłaś, jak była konferencja?
Okej, ja tylko pytam.
Masakra.
Ja zapytałam cię tutaj, czy zrobimy razem. Nie za bardzo chciałeś, dlatego się pytam, co tam między wami jest, no?
Nie, przecież stoi wywiad robię, to co ja będę czekał?
No to ja bym...
Nie wiem, ja z Łukaszem się tak.
A, bo nie chcesz czekać po prostu, tak? Mhm. A gdzie się spieszysz?
Na trening jutro.
A, ale to jutro, do, do jutra dojdziesz na trening.
No ale to, ale to trzeba dojechać do domu, odpocząć, spać. Ja po takich waszych konferencjach i tak dalej, ja o czwartej dopiero zasypiam.
No tak.
Nawet cztery pięć godzin snu po takim czymś.
Zgadza się. To jest, tym się rządzą właśnie, freak fighty jest troszeczkę inaczej niż w sporcie.
No i co ja?
E, tutaj konferencje,
No właśnie, bo w sporcie przyjeżdżasz dwa dni, dzień przed galą zawsze, no i jesteś wypoczęty.
ale też jest mniej walk rzeczywiście. Ostatnio sportowcy, ile sportowcy tak naprawdę robią walk w ciągu roku?
No ja zrobiłem sześć, sześć i teraz będzie moja siódma freak fightowa.
Jedną, dwie, a ty...
Siódma albo ósma.
Brawo.
Zależy, czy będzie dwóch rywalów, czy jeden.
Brawo, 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 brawo. I mam...
Jest dobrze.
Chciałabym cię pociągnąć za język, co będzie w tym lutym, co ogłosisz, ale nie możesz.
Nie można, nie można.
Ale tak mniej więcej e, czarne, białe,
Na pewno nie możemy.
żółte.
Nie. Nie będzie, nie będę mówił i nic nie mogę. Nie mogę.
Nie możesz. Ale widzicie, byłam blisko. <laughs> Trzymajcie kciuki, może mi jeszcze gdzieś się uda. No dobra, nie będę już e, kombinować, bo ja wyciągnę od ciebie, co tu się dzieje.
Nikt nic za mnie nie wyciągnie, no. Się nie uda.
E, Siwy Dym będzie już w najbliższą sobotę. Oglądajcie, bo będzie się działo. Jestem bardzo ciekawa waszej walki. Przypomnij mi tę formułę, jak to, jak to Co się tam będzie dziać?
Mieliśmy, mieliśmy się bić w K jeden, tak, ale no Marcin dalej staje na tym, że będzie chciał się bić w boksie, tak.
Boks.
No ja dostałem jako pierwszą ofertę z federacji, że będziemy się bić w K jeden, żeby doszukać przeciwników, albo zostanę jeden na jeden, tak. I potem nie były szukani przeciwnicy. Później drugi był Łukasz, a trzeci doszedł Marcin.
To w boksie nie, w boksie nie da rady trzech?
Ale to dlaczego ja mam za taką stawkę, jaką mam pierwotną, wychodzić w boksie z zawodnikiem, który wie? My się nie oszukujmy.
Jak nie wiadomo,
Marcin też nie chce być w M M A, nie chce być w K jeden. Ja mu też tłumaczyłem, porozmawialiśmy, mamy niektóre sprawy wyjaśnione pod tę kwestię, tak?
jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Wcale się nie dziwię, bo są, bo są bardzo,
Nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pęgę, no. Chodzi o pęgę, wszędzie promocji, wszystko, no ale to tak nie można.
bardzo ważne są pieniądze, ale ważny też jest sport, kochani. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co sądzicie, K jeden czy boks. Ja bardzo lubię też K jeden, ale kocham boks. Serio. Ale lubię też parter.
Ja uwielbiam K jeden, skopać komuś dupsko i to dobrze.
A parter lubisz?
Lubię parter.
To dlaczego nie głosowałeś za parterem?
To czemu mam głosować? To przecież mówiłem, że możemy zrobić M M A bez kopnięć, bez duszeń, bez dźwigni, tylko z dobijaniem, tak? Z powiedzmy dwadzieścia trzydziestosekundowym parterem z ciosami, tak?
Mhm.
Bez kopania w nogi.
Kurde, ciekawe.
No, to jest wszystko ciekawe.
Słuchajcie, um, bardzo ciekawy pomysł, nie?
Wszystko jest ciekawe. No.
Bardzo fajny.
Tego jeszcze nie było.
Dobra. E, odskocznię zrobimy na chwileczkę, dosłownie na chwilę, od waszej walki i przejdźmy do mucki. Co o tym sądzisz? Już underground boxing robił muckę tak zwaną.
Ja brałem udział w mówce, przecież byłem trenerem, miałem swoich zawodników, którzy byli w ćwierćfinałach, się byli teraz w półfinały. No.
Mhm.
Niestety jeden mój zawodnik został oszukany. No. Nawet była rozmowa z sędzią, gdzie sędzia przyznał rację, że mój zawodnik wygrał i po czacie też było. Zrobili jakieś dogrywki, gdzie trenerzy nie zostali poinformowani, żeby do jakiejś dogrywki, do, dogrywki. Ja jako trener o swoich zawodników zawsze dbałem, tak? Nie chciałem go wypuścić, no, ale jego przyjaciele się darli.
Mhm.
Tu też był chaos, się kłóciłem z organizatorami, tu ze wszystkimi, aż no, puściłem go, tak? Gdzie były znaki, że wygrał.
Nie kłóćcie się nigdy z organizatorami, bo później jak będziecie chcieli wybierać formułę, to będzie tak, że nie dadzą wam takiej, jak chcecie.
Ale ja tutaj zostaję, ja tu zrobiłem największy show. Jest tylko Polish Machine wszystko, to wiesz.
Ja mówię tylko o formule.
Nie tylko to wiesz.
<laughs>
Czy to będzie formuła jaka, czy to będzie walka.
O jest, tutaj zobacz.
To wyrzucę.
Poczekaj, chodź na chwilę, na sekundę, na sekundę chodź.
Łukasz, Łukasz, bo tutaj jakiś konflikt chyba mamy, tak?
Chodź na sekundę, no ale na sekundę.
Jakiś konflikt, Monia mówi, że mamy.
Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Jest tutaj z nami Łukasz, cześć.
Sie, siema najprzystojniejszy.
Najprzystojniejszy. Ja myślałam, że jest konflikt jakiś między wami. Jest czy nie?
Między nami? Nie.
No, bo chciałam, żebyście zrobili face to face, ale tu światło, od światła uciekłeś.
Jakie kwestie?
My jesteśmy kumplami.
Tak.
Tak?
Kumplem nie ma face to face, nie.
Nie macie?
Tylko będziemy, ja będziemy musieli się bić.
Możemy za cycki się łapać, tylko się podszczypywać.
O.
A co, co to w ogóle?
A to...
A za, a za brody? A poczekaj, masz też brodę.
Ale ja
Nie.
No to za, za włosy.
skracam, ja skracam, ja będę
Faceci się za brody nie, nie, nie dotykają.
To za włosy.
Ale ja nie mam włosów.
Zobacz, zagrzywki.
<laughs>
Zagrzywki. <laughs> Dobra, dobra, dobra.
Weź, Łukasz, patrz, bo on mnie ciąga za włosy. Bronisz? No ja nie wiem, chodź się przedstawimy, bo ten mój profil lepszy jest. A, ja chciałam zrobić tu jakieś dymy, nie da się w ogóle.
No. Nie ma dymów i dymów nie będzie. Jesteśmy sportowcami z krwi i kości, nie będziemy robić dymu.
Ja miałam właśnie jakiś rok temu mm, też lać się z koleżanką bardzo dobrą. Miałyśmy to potraktować jako sparring. Czy, chodź do światełka trochę. E, Czy gdyby właśnie nadarzyła się taka okazja, ktoś by ci zaproponował dużo kasy, wyłożył na stół, no wiadomo, a zgodziłby się z kumplem lać?
Ale ja już się biłem ze swoim byłym przyjacielem na Gramdzie i z tego była duża po prostu afera, tak.
Afera.
Chciałbym takich sytuacji unikać.
Ale ja mówię o tej.
Ale to co, my się z Łukaszem wyjdziemy, zawalczymy, tak? Fair play. Oboje się zgodziliśmy na tą walkę.
Mhm.
Nasi trenerzy się zgodzili, no i idziemy, robimy swoje, tak. Co tu? Co tu więcej gadać?
No właśnie o tym mówię.
Co tu więcej? Ale to co, mamy tutaj stać, mamy się wyklinać, mamy się popychać, mamy robić bydło?
Mhm.
Nie. Jesteśmy sportowcami, bez przesady. No.
E, ale ja bym trochę poddymiła, ale wiesz, dymy to nie są konie, niekoniecznie,
Oddymić to można na konferencji, jak jakiś śmieć przyjdzie i zacznie robić bydło tutaj, gdzie nie został zaproszony.
a wesołe dymy, żartując. Główka pracuje.
No.
Wesołe dymy można porobić, takie śmieszne żarty,
No to, no, to nie dla mnie, to nie dla mnie.
nie?
Słuchaj, ja jakby, ja jakbym miał, ja jakbym miał coś z tego więcej, to ja bym takie coś robił, ale to co z tego?
Koncentrujesz się po prostu na walce.
Ja wolę się skupić na walce w sobotę dać show i tyle.
I to jest właśnie sportowiec, ale też e, ciekawe, interesujące rzeczy tu się dzieją. E, chcesz już do domu iść?
Nie, tak kolejne wywiady mam, kolejne wywiady mam.
<laughs> Za trening, a kolejne wywiady. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Trzymam mocno kciuki, nie powiem za kogo, ale wiadomo oczywiście. E, Ełk, my jesteśmy z jednego miasta. Najpiękniejsze miasto. E, raz przyjeżdżasz, nigdy nie wyjeżdżasz, albo jak wyjeżdżasz, to zawsze zapamiętasz. Tak to się mówi, nie?
Mazury, cud natury. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy, buziaki.